Cześć, słuchajcie, dzisiaj chciałem Wam pokazać Volkswagena Arteona, którego mamy na sprzedaż. Jest to 2020 rok. Muszę go Wam pokazać bardzo szybko, bo pada mi bateria. Więc tak, 2020 rok, dwulitrowa benzyna, 190 koni, lakier cały oryginał, za wyjątkiem tylnego zderzaka, który był przerysowany, bo były na nim rysy. Serwis w ASO, oczywiście pełna dokumentacja dostępna na miejscu albo w wybranym przez Was salonie Volkswagena. W całej Polsce można sobie to sprawdzić. Słuchajcie, lampy na ledzie, fajny czarny kolor, metalizowane lusterka, wersja Elegance. W środku dzieje się chyba więcej niż na zewnątrz, ale auto, słuchajcie, wygląda obłędnie. Przyciemniane szyby, kamery 360, czyli w zasadzie dookoła samochodu, czujniki parkowania przód i tył. Zobaczcie, jak te światła się, słuchajcie, świecą. No to jest naprawdę wóz kozacki. Dobra, tak to wygląda z zewnątrz. Tu już Wam chyba mniej więcej wszystko opowiedziałem. Lecimy do środka. Tak wygląda bagażnik konkretny. Możecie sobie jeszcze złożyć te fotele i wyjąć półkę i można tu naprawdę szafę przewozić. Słuchajcie, pod tą płytą oryginalny zestaw naprawczy koła zapasowego nie ma, ale mamy tutaj dużą przestrzeń. Albo można sobie to koło zamontować, albo jeszcze tu dopakować różnymi rzeczami, jak polecicie na wakacje. Słuchajcie, tak to wygląda. Zamykamy, lecimy dalej. Jak chodzi o tył, mamy tutaj tapicerkę półskórzaną, czyli w zasadzie pół skórę, pół alkantarę. Świetne rozwiązanie na zimę i na lato. W ogóle chyba moim zdaniem najlepsza konfiguracja, bo ani nie parzy w tyłek, ani nie jest na niej przesadnie zimno. System jeszcze bezkluczykowy, nie wiem, czy o tym wspominałem. Tak wygląda, słuchajcie, z boku. No wóz prezentuje się perfekcyjnie, naprawdę perfekcyjnie. Lecimy do przodu, pokażę Wam, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, więc tak. A, jeszcze boczek z taką półskórką, zobaczcie sobie, jak wygląda. Cztery szyby elektryczne, składanie lusterek, podgrzewanie oczywiście tu, przycisk do otwierania tylnej klapy i tu jeszcze, słuchajcie, ryglowanie drzwi. Fotel kierowcy mamy, słuchajcie, taki. W części jest on elektryczny, w części nie. Generalnie oparcie mamy w elektryce, lędźwie mamy w elektryce i masaże mamy tutaj. Resztą sobie sterujemy za pomocą dźwigni. Tu jeszcze pod kolanami mamy taki, słuchajcie, chowany element. Można sobie tym przyregulować, jeżeli ktoś chce mieć ten fotel, że tak powiem, troszkę dłuższy. Kierownica wygląda, słuchajcie, tak. Siadamy do środka i sobie tutaj trochę więcej opowiemy. Mam nadzieję, że telefon mój to wytrzyma. Przynajmniej będzie mi też lepiej słychać. Dobra, kierownica skórzana. Słuchajcie, po lewej sterujecie sobie aktywnym tempomatem. Moment, bo już mi tutaj mruga, że się chyba kończy bateria. Po prawej sterujecie sobie radiem. Mamy tutaj w pełni cyfrowe zegary, 184 tysiące przebiegu. Nimi możecie sobie też sterować. Można sobie tu dowolnie skonfigurować ten wyświetlacz, tak, że tak powiem, pod Was, żeby Wam się wygodnie jeździło. Ja akurat mam tu wrzuconą w tym momencie nawigację.
I co? I to by było, słuchajcie, jeżeli chodzi o wyświetlacz, chyba na tyle. Nie wiem, czy będzie to widać. Przypuszczalnie nie, ale on ma tutaj dookoła takie podświetlenia w przednich, w tylnych drzwiach i na desce. Można sobie regulować tutaj kolor, na jaki ma się to świecić i tak dalej. Powinny się świecić w tym momencie na niebiesko. Być może czujnik nasłonecznienia nam wyłączył w tym momencie to podświetlenie. Zrobię zdjęcie w nocy i wrzucę wam gdzieś tam do zdjęcia, do ogłoszenia, przepraszam. Dobra, przechodzimy dalej do deski. No to jedziemy od góry. Tutaj mamy zegarek. Jest ostrość, jest ostrość. Tutaj słuchajcie sobie, muszę operować trochę tą ostrością, żeby nas było widać. Dobra. Tutaj wrzucamy sobie kamery 360. Jeśli chodzi o te kamery, to możemy sobie tutaj zmieniać jeszcze przeróżne widoki. Moment, czy to się robiło tutaj? Chyba tutaj. Możemy sobie ustawiać jakieś tam rzuty z boku. No generalnie widać to wszystko na ekranie? Widać. Cuda na kiju. Jak chodzi o kamerę cofania, to też możemy sobie tutaj zmieniać tryby. Tutaj macie 360, tu macie kamerę stricte z tyłu. Możemy sobie ustawiać podparkowanie takie. Możemy sobie tutaj coś ustawiać pod hak. No naprawdę tych ustawień jest masa. Dobra, ale to byśmy mieli chyba omówione. Następny przycisk. Auto samo za nas zaparkuje. Włącz kierunkowskaz i bieg wsteczny. Mamy wsteczny, włączymy sobie kierunkowskaz. Akurat nie ma tu teraz żadnego auta koło mnie, więc on tego nie wykona, bo ich po prostu nie widzi. Każe mi jechać do przodu, żeby gdzieś tam sobie tego auta wyszukać. Ale działa to naprawdę w Volkswagenie bardzo fajnie. Czy wy to widzicie? Powinniście teraz widzieć, bo sobie ostrość poprawię. Dobra, więc tak, zaparkuję za nas samo, mamy kamery dookoła auta. Jak chodzi o radio i o te kafelki, to jest prosta sprawa. Tu, słuchajcie, żadnych cudów nie ma. Jedziemy dalej. W klimie możemy sobie ustawiać, gdzie ona ma wiać, z jaką temperaturą. Tu dodatkowo jeszcze możecie sobie włączyć elektryczne podgrzewanie przedniej szyby. I też chyba tutaj gdzieś się kierownicę włączało. Można ją włączyć tu, można ją włączyć tu z przycisku. Teraz jak akurat to nacisnąłem, to ona się zaaktywowała, teraz jest wyłączona. Co jeszcze z takich rzeczy na tym radiu? Dobra, przejdźmy sobie. A, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, ciekawa. Możecie sobie gestem ręki, że tak powiem, tym radiem sterować. Nie trzeba go dotykać. Nie wiem, czy to jest jakaś potrzebna funkcja. Może i tak. To już do Waszej oceny zostawiam. Słuchajcie, App Connect, czyli podłączacie sobie Androida, iPhone'a, co tam chcecie, przerzucacie Google Mapy i tym podobne rzeczy. Prosta sprawa. W pojeździe jakie mamy informacje? Mamy informację, że któreś koło jest niedopompowane, powinno być chyba 2.3, jest 2.1. Dobra, ustawimy, to tak ma być. Wymiana oleju i przegląd teraz, także to byście mieli do zrobienia w tym momencie.
Jedziemy dalej. Media. Aha, tutaj po Bluetoothie sobie możecie puszczać jakieś piosenki. Telefon standardowo, nawigacja oryginalna jest. Działa to naprawdę dość dobrze. Idziemy dalej. Asystenci kierowcy. Słuchajcie, więc tak. Mamy tutaj automatyczną regulację odstępu, ale chyba nie do końca to Wam chciałem wcisnąć, bo możecie sobie to wszystko tutaj, że tak powiem, o tym przeczytać, co to jest i jak to jest. Rozpoznawanie znaków drogowych, ale chyba tutaj są one wypisane wszystkie po kolei. Czyli tak, automatyczna regulacja odstępu, front assist, lane assist, czyli wiecie, jak najedziecie na linię, to on Wam będzie odbijał kierownicą, rozpoznawanie znaków i system rozpoznawania zmęczenia kierowcy. Słuchajcie, jest tutaj taki tryb, chyba ten, zaraz wam to sprawdzę. Nie ten, tylko ten. Ta funkcja rozpoznaje krytyczny odstęp i ostrzega o nim kierowcę wizualnie, akustycznie oraz poprzez szarpnięcie hamulcami. Jeśli to konieczne, rozpoczyna automatyczne hamowanie awaryjne. To jest bardzo ciekawa opcja, słuchajcie, no różne rzeczy się dzieją na drogach. Ważne, żeby jeździć bezpiecznie, to auto nam na pewno w tym pomoże. Jedziemy sobie dalej. Dźwięk, pomoc, użytkownik. No macie tu jeszcze, słuchajcie, możliwość podpięcia telefonu z internetem, rozgłaszania sobie Wi-Fi, jak gdzieś tam na wakacje jedziecie i tak dalej. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o radio. Klima dwustrefowa. Tu jest prosta sprawa, no nastawiacie sobie temperaturę, fajnie, że to widać tutaj. Podgrzewanie foteli, lewy, prawy i to chyba byłoby na tyle. Dobra, jedziemy dalej. Skrzynia automat, tak jak Wam mówiłem, wrzućmy sobie parking. Mamy tryby jazdy, o tym chyba Wam jeszcze nie mówiłem. Sport, indywidual, eco, normal, nastawy kierownicy, nastawy skrzyni, nastawy zawieszenia nam się tutaj zmieniają po zmianie tych trybów. Wyłączenie start-stopu, no to klasyk. No i ta podgrzewana kierownica, o której Wam mówiłem, dodatkowo gniazdo USB i bardzo fajna sprawa tutaj, za chwilę chyba sam będę musiał z tego skorzystać, mamy ładowarkę indukcyjną. Wsuwacie tam telefon, wszystkie telefony praktycznie teraz ładują się indukcyjnie, nie potrzebujecie tutaj kabli, cudów na kiju i tak dalej. Jak chodzi o Android Auto czy tam CarPlay, on jest też bezprzewodowy, więc nie musicie jeździć z kablem i go gdzieś tutaj trzymać. Ręczny automatyczny z autoholdem, słuchajcie, jeszcze standardowe, klasyczne gniazdo do zwykłej ładowarki, uchwyty na kubeczki, dodatkowe gniazdo USB w podłokietniku. Jedziemy tu, tutaj macie schowek klimatyzowany i co jeszcze z takich rzeczy? Słuchajcie, lusterko wsteczne fotochromatyczne, lusterka zewnętrzne również fotochromatyczne. Coś z tą ostrością mam jakiś problem. I jeszcze gadżety w stylu na przykład takim, tylko ja nie wiem, czy to będzie widać.
Słuchajcie, możecie sobie zrobić taką poświatę, możecie sobie włączyć lampeczki. No, taki gadżet dodatkowy, ładnie to wygląda. W nocy na pewno coś tam nam jeszcze rozświetli, więc fajnie. Chyba omówiłem Wam wszystko. Oczywiście isofiksy, poduszki, no to wiadomo, jest tutaj tego masa. Bardzo ładna tapicerka, wygodne auto, dwa kluczyki, pełna historia serwisowa, auto bezwypadkowe. No naprawdę godny wóz i będzie wystawiony w bardzo fajnej cenie. A jeszcze, słuchajcie, gadżety w stylu łopatki do zmiany biegów przy kierownicy. Jak ktoś będzie chciał poszaleć, również są. I to by było chyba na tyle. Jeszcze raz pokażę Wam go z zewnątrz. 9 minut. No trochę się rozgadałem, ale było też trochę tematów do omówienia przy tym samochodzie, bo jest tutaj trochę bajerów. Także jeszcze raz Wam go obejdę dookoła. Co, jeżeli będziecie mieć pytania, dzwońcie na 507 678 607. Pamiętajcie, że jesteśmy dla Was na Facebooku Brilliant Brothers, myślnik samochody używane. Już ten Arteon myślę, że dziś lub jutro się tam znajdzie. Z mojej strony to by było chyba na tyle. Jeżeli byście jeszcze mieli jakieś pytania o wyposażenie tego samochodu, to śmiało dzwońcie, sprawdzimy, podpowiemy i co? I to chyba tyle. Jesteśmy, słuchajcie, w kontakcie, namiary macie. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, cześć.